Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kanale Niesłodzę. Mam dzisiaj dla Was kolejny przepis i będzie to przepis na coś słodkiego. Pamiętacie słynne kulki mocy Anny Lewandowskiej? To dzisiaj poznacie kulki mocy Niesłodzę. Ten przepis, podobnie jak wszystkie inne na moim kanale, będzie spełniał kilka kryteriów. Przede wszystkim będzie to przepis prosty, po drugie, nie będzie zawierał dodanego cukru oraz po trzecie, będzie miał obliczone wymienniki węglowodanowe oraz białkowo-tłuszczowe. Zapraszam do mojej kuchni. Będziemy potrzebować stu pięćdziesięciu gramów suszonych fig, trzydziestu gramów płatków owsianych, czterdziestu gramów migdałów albo płatków migdałowych, kilka łyżek wiórków kokosowych. Jeśli macie, podobnie jak ja, migdały w całości, to musicie je zmielić. Następnie do zmielonych migdałów dodajemy odrobinę wody i blendujemy. Dodajemy figi i dalej blendujemy. Potem wsypujemy płatki owsiane i staramy się miksować wszystko do momentu uzyskania w miarę jednolitej masy. Dalej zwilżonymi rękoma formujemy kulki. Mi wyszło dziewięć i jedna mniejsza. Na koniec wszystkie obtaczamy w wiórkach kokosowych. Możemy też powbijać w nie wykałaczki. Kulki można jeść od razu, ale lepiej smakują schłodzone kilka godzin w lodówce. A teraz policzymy wymienniki. Łącznie wszystkich węglowodanów wyszło dziewięćdziesiąt jeden, tłuszczów dwadzieścia osiem, a białka osiemnaście. Zatem wymienników węglowodanowych mamy tutaj dziewięć. Tłuszcze mnożymy razy dziewięć, a białko razy cztery i dodajemy do siebie. Otrzymujemy trzysta dwadzieścia cztery kilokalorie. Dzielimy wynik przez sto i wychodzą nam trzy przecinek dwa wymienniki białkowo-tłuszczowe. Tak więc jedna kulka to około jednego W W oraz zero przecinek trzydzieści pięć W B T. Ok, to teraz sprawdźmy, jak smakują. Fajne. Jak dla mnie ich smak jest w porządku, są wystarczająco słodkie. Jeżeli jednak Wam do końca ten smak nie odpowiada, to zawsze możecie poeksperymentować trochę, na przykład z dodaniem ksylitolu czy stevii. Zachęcam Was też do tego, żebyście trochę poeksperymentowali z owocami, w zależności od tego, jakie lubicie. Możecie na przykład figi zamienić na suszone śliwki, suszoną żurawinę czy suszone morele. Przesyłajcie mi koniecznie zdjęcia swoich deserów. Na dzisiaj ode mnie to wszystko. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło, smacznego, cześć!